Jesteśmy w rodzinnym domu dziecka sióstr prezentek w Łukowicy. To miejsce, gdzie siostry tworzą dom dla siedmiorga dzieci. Najmłodszy ma dwa i pół, najstarsza dziewczynka czternaście. Przyjechaliśmy dzisiaj tutaj po to, żeby w tym miejscu, w tym domu dla tych dzieci e, dać troszeczkę miłości i dobra. A co będzie się działo, to zobaczycie za chwilę.
Kochani, czas start. Właśnie dzisiaj ruszamy z akcją charytatywną, która swój finał będzie miała już pierwszego grudnia w Mszanie Dolnej w ogródku Kierunek Cafe. Ogród zamieni się wówczas w wioskę Świętego Mikołaja.
To właśnie pierwszego grudnia Święty Mikołaj przybędzie do Mszany Dolnej, ale tym razem wyjątkowo nie z prezentami, ale po prezenty dla dzieci z rodzinnego domu dziecka w Łukowicy, prowadzonego przez siostrę Urszulę.
To właśnie dzisiaj jest czas dla Ciebie. Chcesz nam pomóc stworzyć piękne miejsce pełne miłości, radości i wzajemnego szacunku dla tych podopiecznych, dla których siostra Urszula jest takim wyjątkowym człowiekiem. A może Ty chciałbyś pomóc nam stworzyć to miejsce pełne miłości, szacunku i takiej wielkiej wspólnoty i masz trochę czasu, może prowadzisz firmę budowlaną i chciałbyś pomóc nam zebrać materiały budowlane do wyremontowania pięknej bawialni, a może trochę siły i samochód dostawczy, żeby przywieźć nam wszystkie materiały po to, aby stworzyć to miejsce na nowo i dać dzieciom jeszcze więcej radości? Czekamy właśnie na Ciebie. Razem możemy więcej.
Razem możemy więcej.